Siema, tu Bober. Witaj Bobraku na moim kanale. Nagrywam taki bonusowy odcinek, kolejny z rolowania perfekcyjnego ducha. Trafił się nam monarcha dobrej jakości od razu z dwanaście E D, cztery sloty i zwiększenie maksymalnej wytrzymałości. No, brakuje tutaj dosłownie trzech procent poprawionej obrony, żeby był to perfekcyjny monarcha. Nie ma tutaj nic innego do zrobienia jak tylko ducha. Przygotowałem dwadzieścia prób. Mam oczywiście ducha już w monarchu trzydzieści pięć procent, ale spróbujemy tutaj wylosować perfekcyjnego, czyli też trzydzieści pięć procent, ale dodatkowo, żeby miał, tam jest jeszcze rolka do many od osiemdziesiąt dziewięć do sto dwanaście, więc ten tutaj też brakuje mu jednego punktu i absorpcja magii jest od dwa do ośmiu, czyli to też jest niemalże, niemalże perfekcyjny. Normalnie monarcha ma sto czterdzieści osiem obrony. Próbujemy w tym. Tal, Tchul, Ort i Amn. dwadzieścia pięć, no najgorzej. Na pewno musi być trzydzieści pięć, ale mimo to dalej będę próbował, no tak co najmniej te, no ponad stówka musi być tej many tutaj. Tal, Tchul, Ort, Amn, trzydzieści. Jeszcze raz. Tal, Tchul, Ort, Amn, trzydzieści jeden. Dalej. Tal, Tchul, Ort, Amn, trzydzieści cztery, blisko. Zobaczymy, ile w ogóle na dwadzieścia razy się trafi. trzydzieści pięć. Tal, Tchul, Ort, Amn, trzydzieści jeden. Też nie. Tal, Tchul, Ort, Amn, trzydzieści dwa. Dalej. Tal, Tchul, Ort, Amn, dwadzieścia osiem. Chodźmy po zwoje. <clears throat> No, żeby w ogóle się jakiś trafił trzydzieści pięć.
Len. Jeszcze raz. Tal, Hul, Ort, Am. trzydzieści trzy. Wyciągamy. Run mam mnóstwo, więc nie ma co żałować. Po to to zbierałem. Tal, Thul, Ort, Amn. dwadzieścia osiem. Tal, Thul, Ort i Amn. trzydzieści. No patrz, ani jednego na razie. Tal, Thul, Ort i Amn. dwadzieścia osiem. Dalej szukamy, żeby w ogóle był trzydziestka piątka. Tal, Thul, Ort i Amn. trzydzieści trzy. O, jak takim tempem to idzie. Tal, Thul, Ort i Amn. To chyba poprzestanę na trzydzieści pięć, żeby w ogóle się trafiło. Chyba tak trzeba będzie zrobić i jak nazbieram trochę znowu run, to wtedy będzie kolejna próba. Mhm. Dawaj dalej. Szukamy chociaż raz trzydzieści pięć, żeby się trafiło. Tal, Thul, Ort i Amn. dwadzieścia pięć. No na dwadzieścia prób, żeby ani razu się nie trafił, to trochę przypał. Tal, Thul, Ort i Amn. Jest trzydziestka piątka. dziewięćdziesiąt pięć many. Hmm. No i co tu zrobić? Próbujemy dalej? Chyba spróbujemy, co? Chciałbym, żeby tu było, no może być maksymalnie ile? sto dwanaście many. sto dwanaście many i absorpcja magii osiem. Tą absorpcję many, magii można olać, ale chcemy, żeby tutaj on był jak najbliżej perfekcyjnego, więc wyciągamy dalej. Jeszcze z, no jeszcze parę prób, może siądzie jeszcze jedna trzydziestka piątka. Tal, Thul, Ort, oj, Ort, Amn. Jest trzydziestka piątka, a i dziewięćdziesiąt many. Szkoda, szkoda. No to jeszcze spróbujemy. Nie wiem, chyba do... No zobaczymy, no. Tal, Thul, Ort i Amn. dwadzieścia dziewięć. Ostatnie, ile tam? trzy, cztery, trzy, cztery próby. Ile zostało? Trzy próby. Tal, Thul, Ort i Amn. dwadzieścia pięć. Ostatnie dwie próby.
dwadzieścia osiem. No, dwa razy siadło, trzydzieści pięć procent. Ale ze słabą maną. A tu właśnie chodzi o to, żeby sobie rolnąć tego perfekta. Dawaj. I co? Ostatnia próba. Tal, Thul, Ort i Amn. dwadzieścia sześć. No, słabo, słabo. Eee, no, tu już nawet Orta nie mam, żeby coś skleić, więc e, no, zostawmy go w takiej formie, żeby przez przypadek tutaj nie wrzucać jakichś run. Albo, nie, no dobra, wyciągnijmy. Wyciągnę to, żeby było widać. Gdzieś go odłożę sobie na bok. Najlepiej tutaj. No i jak się nazbierają runy, to będziemy próbować kolejny raz. Siema, tu Bober, szybki powrót. Runy oczywiście już są. Mam przygotowane, tak, mam, tutaj mam dwadzieścia prób i jeszcze mam dwadzieścia prób. Także po tym, jak tu się nie uda, to jeszcze, jeszcze kolejne dwadzieścia prób, łącznie sześćdziesiąt. A jakby się udało, to tutaj w zapasie jest jakiś monarcha, którego też będę chciał robić, więc lecimy jakby z tymi runami chyba do końca. Zaczynamy. Tal, Thul, Ort i Amn. trzydzieści dwa. Biorę jednego Hela, cyk. I jeszcze raz. Tal, Thul, Ort i Amn. trzydzieści dwa. No, polujemy na perfekt. Tal, Thul, Ort i Amn. dwadzieścia dziewięć. Tal, Thul, Ort i Amn. trzydzieści pięć, ale słaby, słabo tej many. dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj dla porównania. Maksymalnie jest tej many sto dwanaście może być i absorpcji magii osiem. Więc takie, no, takie sto dziesięć, sto jedenaście, sto dwanaście w coś takiego celuję. Ta absorpcja magii, no zastanowię się, zobaczę co tam, bo to nie jest aż takie ważne, ale no fajnie by było, nie? Więc fajnie, trzydzieści pięć, ale za mało tej many, więc rolujemy dalej. <clears throat> Rolujemy dalej. Tal, tal, Thul, Ort i Amn. trzydzieści cztery. Tal, Thul, Ort i Amn. dwadzieścia siedem. Tal, Thul, Ort i Amn. trzydzieści cztery.
Dalej. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści cztery. Ale też mało many. No dobra, trzeba zwoje kupić. Na łuku będzie szybciej. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści pięć, sto sześć i sześć. Ajajajajajajaj. No i co? Całkiem niezły. Całkiem niezły. sto sześć. Rolujemy dalej. Myślę, że każdy tego... Myślę, że ty też tego chcesz, żeby sto dziesięć, może nie ten, może nie sto dwanaście, bo to naprawdę trzeba mieć mnóstwo tych prób. Tutaj jesteśmy gdzieś tak w połowie, czyli jeszcze około, mówię, to co jeszcze w zapasie, to jeszcze trzydzieści pięć prób. Ale już całkiem niezły się wylosował, całkiem nieźle to wygląda. Jakby to było w takim, y, tym zwykłym sto czterdzieści osiem, to już bym to zostawił. Bo to już jest całkiem niezłe, ale polujemy dalej. Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia pięć. A ile many było? O, też słabo. Tal, Thul, Ord i Amn. No ciekawe, czy się uda. Ciekawe, ciekawe. Na tyle prób. Łącznie będzie sześćdziesiąt prób, bo później już y, trochę pro, brak, brak run. Mm, Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści pięć, sto sześć i siedem. Ajajaj. Ajajaj. To co przed chwilą, tylko jeden absorpcji, tam było sześć absorpcji, tu jest siedem. Za mało many. Rolujemy dalej. Rolujemy dalej. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści cztery i setka. Mhm. Tal, Thul, Ord i Amn. Trzydziestka. Chodź mi po zwoje. Szybko, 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 szybko. Mm-hmm. Dalej. Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia sześć.
Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia pięć. Tal, Thul, Ord i Amn. A i dwadzieścia osiem. No, nie jest to takie proste, co? Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia osiem. Tal, Thul, Ord i Amn. No i tutaj z tej puli run ostatnia próba. Tal, Thul, Ord i Amn. Ile? Yy, no, dwadzieścia sześć, dobra. No i dobra, no i tu trzeba wyciągnąć. Yy, no i co? Idę po... Idę przerzucić kolejne runy i próbujemy jeszcze dwadzieścia prób. Wracam z kolejną paczką run. Proszę bardzo, kolejne dwadzieścia prób, to już będzie łącznie sześćdziesiąt. Od razu lecimy, nie ma na co czekać. Monarcha dobrej jakości, próbujemy perfect rolla, albo prawie że perfect. Tal, Thul, Ord, Amn. trzydzieści pięć, sto dwa, ajajaj. Ajajaj. Ładnie, za, ładnie zaczął, ale źle skończył. Dalej, next. Zobaczymy, to jest łącznie już będzie sześćdziesiąt prób. Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia siedem. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści pięć, sto dziesięć i siedem. No i tu bym już chyba zostawił. To już bym zostawił. Nie mam aż tyle run, żeby... Znaczy mówię, no tu jeszcze można trochę zrobić prób, ale no ciężko będzie, ciężko będzie już lepiej wylosować, bo to jest tak naprawdę dwa punkty many nas chroni od tego. Więc to już chyba zostaje. Tak, tak sobie zrobimy i to przejmie nasza najlepsza, nasza najlepsza czarodziejka, czyli M F K, cyk. No dużo się tu nie zmieni, z czterdzieści sześć na czterdzieści sześć. No nic to nie zmienia, ale niech ma po prostu najlepsze, co może być. Tego ducha zostawiam tutaj. Przejdzie on do następnej postaci. Ale jeszcze mamy dwa do wyrolowania. Mamy tutaj monarchę czterdzieści osiem, cztery sloty. Mamy trochę run. Tu będzie siedemnaście prób z tego, więc lecimy. Szukamy trzydzieści pięć procent. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści dwa. Za mało. To już jest taki etap gry, że tylko trzydziestki piątki nas interesują. Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia pięć.
No i... No, roluje się od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu, więc to jest teoretycznie dziesięć procent szansy, że wyjdzie taki. Tal, Full, Ort i Amn. Czyli na siedemnaście prób. No powinien, powinno się trafić, nie? Powinno się trafić, zobaczymy. Tal, Full, Ort i Amn. trzydzieści trzy. Tal, Full, Ort i Amn. Jest trzydzieści pięć, jest sto jeden many. Może być, może być. Może być, ale uwaga, to nie koniec. W takim razie jest jeszcze jeden Monarcha sto czterdzieści osiem. Double. Bubble double. Zobaczymy, ile tutaj prób zejdzie, na, żeby zrobić coś podobnego. Tal, Full, Ort i Amn. trzydzieści cztery, blisko. I sto jedenaście obrony i osiem absorpcji. No, to byłoby niezłe. Jakby tu było trzydzieści pięć, to no, miodzio. Maksymalnie sto dwanaście many. Czyli brakło jednego procenta i jednego punktu many do perfekta. Ajajaj. Ajajaj. Ale to już w tej próbie może się na przykład udać. Tal, Full, Ort i Amn. trzydzieści cztery znowu, podobnie. Ajajaj, patrz, trzydzieści cztery, sto dziesięć i osiem. No ale te procenty muszą być. Te procenty muszą tutaj być. Idziemy po rolę. Po te, po zwoje znaczy. Zobaczymy, jak szybko się uda. Jakby się teraz na przykład udało, to tutaj będziemy coś chyba spró-, spróbujemy dalej przerolować. Bo innego monarchę już... Tutaj jest ten stary, co ma sto czterdzieści sześć obrony, już więcej nie ma. Dobra, lecimy. Tal, Full, Ort i Amn. Jest trzydzieści pięć, jest sto osiem i osiem. Bardzo fajny, bardzo fajny, pokaż. Ten ma sto jeden many, ten ma sto osiem. Dawaj, rolujemy jeszcze tego, co? Rolujemy go. Jest trochę prób. Ile zostało prób? dziewięć prób. Myślę, że może siąść trzydziestka piątka. Jest nawet spoko szansa, że będzie, e, więcej many. Nie pamiętam, jak, ile tam jest od dołu many. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt osiem, więc to jest taki, taki średni. Dawaj, przelosowujemy dalej. Dobrego wziąłem chociaż? Tak, ten jest całkiem, ten jest bardzo fajny. Tal, Full, Ort i Amn. dwadzieścia siedem.
Już jest, już jestem zadowolony i tak. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści jeden. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści jeden. Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia osiem. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści. Tal, Thul, Ord i Amn. A i dwadzieścia pięć. Dobra, ile jeszcze muszę wyciągnąć? Cztery razy wyciągnę maksymalnie. No i ostatnie trzy próby. No, szansa jest. Szansa jest. Mhm. Tal, Thul, Ord i Amn. dwadzieścia pięć. Tal, Thul, Ord i Amn. trzydzieści. No i co? Ostatnia próba. Tal, Thul, Ord i Amn. A i dwadzieścia pięć. No dobra, tu wyciągamy. No, teoretycznie udało się dwa, ale trochę byłem greedy i chciałem więcej many wyciągnąć. Zostawimy sobie na jakiś kolejny, kolejny odcinek, jak będzie o, jakiś jeszcze jeden monarcha, znowu będzie dwadzieścia prób, coś takiego i będziemy próbować. Ale ten, największa obrona, trzydzieści pięć, sto osiem, maksymalnie sto dwanaście i osiem na osiem absorpcji magii, także tu jestem zadowolony. Dzięki i do next.